To są mikstury dostępne na trybie boxpvp. Jak widzicie, są nimi dwie siłki na okres trzech oraz ośmiu minut. Jednak oprócz mikstur istnieją też inne opcje używania efektów. Jest nią na przykład możliwość zatrucia przeciwnika podczas walki, podczas gdy posiada się wbity perk Poisona. No ale właśnie, po co ja wam to w ogóle mówię? Otóż powód jest naprawdę ciekawy. W dzisiejszym filmie zagrałem na trybie boxpvp, ale dodatkowo posiadałem specjalny przedmiot o nazwie Effect Giver. Jest to item, który co trzy minuty dawał mi opcję nadania sobie losowego efektu na okres sześćdziesięciu sekund. A co więcej, nadawał mi on efekty, które nie są normalnie możliwe do zdobycia. Jednak nie, nie były to tylko siłki, speedy czy regenki. Przedmiot ten podczas filmu losował mi jeden z dziesięciu efektów, w składzie których również były te negatywne, takie jak zatrucie, spowolnienie, czy nawet mocne osłabienie, przez które dosłownie nic nie zadawałem innym graczom. I zaspoileruję wam, że przez ten efekt prawie zginąłem z najlepszym mieczem. Dodatkowo w tym filmie zrobiłem mocny opening za ponad dwieście pięćdziesiąt złotych, także oglądaj ten film do końca, a ja zapraszam do filmu, bo naprawdę było grubo. Dobra, jak widzicie, w moim ekwipunku posiadam efekt Givera, który jak sam opis wyjaśnia, pozwala mi wylosować losowy efekt raz na trzy minuty na okres sześćdziesięciu sekund, czyli w skrócie co trzy minuty, jeżeli mi się przyfarci, mogę dostać naprawdę przemocny efekt typu Strength dwa, Strength trzy, Strength cztery, jakiś Speed pięć, Jump Boost dziesięć, nawet jak zajrzałem sobie w konfig tego przedmiotu w plikach, była tam niewidka, regeneracja ósemka, dziewiątka, szóstka, ale no niestety również były te gorsze efekty typu Poison cztery, Slowness dziesiątka, Blindness i tak dalej, i tak dalej. Więc no szczerze wam powiem, że przedmiot no ewidentnie jest gigamocny, ale no wszystko zależy od mojego szczęścia. No jest generalnie pięć pozytywnych efektów i pięć negatywnych, więc no w sumie to mam pięćdziesiąt pięćdziesiąt, czy, czy akurat mi się pofarci, czy nie. Aczkolwiek no mam nadzieję, że raczej będę miał farta w tym odcinku, ponieważ moim celem na ten film jest wbicie tysiąc siedemset ranku, a jak sami widzicie, mam aktualnie tysiąc pięćset trzydzieści trzy, więc no nie ukrywam, ale jest bardzo słabo. <laughs> Generalnie na sam start odcinka w ogóle już sobie polecę w jakieś losowe koordynaty. Jak sami wiecie, aktualnie siłki dwójki są bardzo drogie i w ogóle co mi się stało z głową? Co jest grane? Dobra, jakiś ziomek mnie atakuje tutaj dwa trzysta, także... Aha, dobra. <laughs> Typikalowo, ziomek dostał hita i uciekł. Dobra, może tego zakobłebuję? O kurde, ziomek ma osiemnastkę. Oj, oj, tarapaty, tarapaty. Dobra, może tego zakobłebuję? Dobra, buduję, buduję, buduję. Kurna, no nie, no jak? Shit, kilka serc mu tylko zostało, dobra. Ej, tak szczerze, to jest chyba moment, żeby użyć efekt Givera, dobra. Tylko proszę, żeby dropnęło coś dobrego, bo jak dropnie mi poison w momencie, gdy goni mnie, kurna, przynajmniej czterech typa, to się naprawdę chyba zastrzelę. Dobra, gonią mnie? No nie, dobra, nie ma nikogo, dobra, dobra, trzy, cztery. Ja pierdzielę, ucięło mi nagranie, no nie wierzę, no. Akurat, kurna, wylosowało mi się strength czwórka i skończyło mi się miejsce na dysku. Ja nie wierzę. Klikam to po raz kolejny, widzowie. Trzy, cztery. Okej.
Dobra, mamy speeda dziesiątkę, ja pierdzielę. Ej, dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, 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 dobra. Ja wiem, że co to jest w ogóle? Co to kurna jest? Patrzcie na ty... <laughs> Gracz już normalnie X D na czacie, bekę cisnął. Ej, dobra, czekajcie, czekajcie, ja wypijam stręcza dwójkę. Wypijam stręcza dwójkę i wpierdzielam się w jakiegoś typa. Dobra, dałaś mi gracza jakiegoś, dałaś mi gracza jakiegoś. Ziomek, chodź tutaj. Ej, ale najlepsze jest to, że normalnie można sobie z kobłębów wylatywać na takim speedzie. Ej, dobra, jestem tak szybki, że nie mogę typa trafić nawet. Dobra, gościu, wypierdzielasz. Ja się nie muszę nawet odmurowywać tych kobłębów, nie? Oj, oj, jestem w tarapatach. Dobra, totemik padł. Ale fuck! No przecież, dobra, no to koniec. Koniec speeda dziesiątki. Ja nie mogę w ogóle, widzowie, na tym odcinku pozwalać, żeby mi totem padał. Bo wtedy przecież wszystkie efekty mi to clearuje i ja pierdzielę, no przecież. <laughs> Doggy, kiedy oswoiłeś muchy? Ej, dobra, ziomek gigareluje na czasie. Patrzcie ile ty, patrzcie jak to, to autentycznie wygląda jak jakieś stado much. No patrzcie, jak mnie fokusują, co jest? Dobieram totemy, koksy, dobra, dobrałem się. Tylko kurde, już stręży nie mam, proszę stręcz, proszę, błagam stręcz. Dobra, kobłęby dokupione i dobra, klikamy, klikamy. Ja pierdzielę, nie! Co jest? Nie, dobra, te, teraz mi zbij totem, teraz mi zbij totem, proszę, proszę bardzo, proszę bardzo, zbij mi totem, proszę, nie obrażę się. No, i kurna pięknie, o to chodzi. O fuck, o fuck, jednak nie, jednak nie, jednak nie o to chodzi ewidentnie. Ale dobra, ja mam dobry patent, jak będą mi dropić jakiś ten, chociaż dobra, nie, uznajmy, że nie będę. Uznajmy, że nie będę specjalnie robił tak, żeby mi padały totemy, bo to jest w sumie trochę oszukiwanie, ale nie ukrywam, że jest to O P taktyka pod taki odcinek. Ej, jak, jak ja nie przeżyję i jakimś cudem nie dostałem z efekt Givera Haste, to ja stąd nie wyjdę. To jest niemożliwe. Nie no, ja pierdzielę, mam dedówę. Ej, nie, no ja pierdzielę, co się dzieje? Czemu tu jest tyle typa? O fuck! O kurde, jakiś ziomek pada. No nie, no nie wrzucaj mnie, daj mi pobić! No czemu? Ja pierdzielę, no. Healują ziomka, mi nawet nie pozwolą dojść tutaj. Ty pierdzielasz, no chłopie, proszę cię. Oj, no i dupa, znowu, znowu w domku, znowu. Ej, mi zaraz... No i zajebiście. Zaraz mi buty padają, zaraz mi buty padają. Ja pierdzielę! sześćdziesiąt osiem użyć na butach. Boże, czy ja nie jestem świetny? Dobra, na faście dobiorę sobie totemy. I dobra, klikamy to. Czekajcie, koksy mam, koksy mam, kobłęby mam. Dobra, klikamy. O kurna! Pierdzielicie, że Strength cztery drobno. Dobra, panato, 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 panato. Raz, dwa, trzy, cztery. O fuck, o fuck, nie, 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 proszę, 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 nie, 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 nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem hitów, dobra. Ej, szczerze myślałem, że to będzie mocniejsze. Ej, szczerze? Kurde, ja mam w sumie szesnasty miecz tylko. No ale nie no, szesnasty miecz to dalej jest spoko. Kurde, on ma jakiegoś dobrego seta? Kosmonauty ma. Czekajcie. Nie, dobra, ja mam ostatnie dziesięć sekund, nie ma czasu na M S G. No nie no, wrzucił mnie jeszcze w to gówno. No i super, dobra, przy, dobra, przynajmniej się już Strength cztery skończył. Ej, czemu Strength cztery jest taki słaby? W sensie, jest mocny, ale... Ale kurde... No, spodziewałem się czegoś mocniejszego. No na szczęście jeszcze jest możliwość dropnięcia Stręcza dziewiątki.
No i on jest no najmocniejszym efektem z tego wszystkiego, ale kurde... Nie no, w sumie dziewiątka będzie mocna, no. Jak teraz zabijałem na cztery hity, to na dwa hity ziomowi będzie padało wszystko. Jeszcze tamten typ, nie ukrywajmy, że miał całkiem dobrego seta. Dobra, odczekam sobie na linii, no i zobaczymy kolejny efekt. Kurde, tak szczerze, ja bym robił coś takiego w ogóle, że jak dropnie mi negatywny, to w ogóle nie wychodzę poza czerwoną linię, ale... Kurde, nie wiem, czy, nie wiem, czy to by było w sumie w porządku. Nie, no dobra, wyjdę, no ale kurde, mam nadzieję na coś fajnego. Uuu, jakieś tredziki od widzów widzę. Zarąbiście, dostałem fajerwerkę i cztery totemy. Super donate. Uuu, no i dobra, to się szanuje. Dwa stręcze, dwa i szesnastka mieczyk. Akceptuj, kurna, idę na bitkę. Dobra, jeden stręcz, dwa. Ach, <laughs> zawsze coś, dziękuję. No dobra, to klikamy. Uuu, let's go! Dobra, ej, dobra, dobra, dobra. Wskoczę na to? Proste, że wskoczę. Ja pierdzielę, ej, dobra. Dobra, dobra, dobra. Może to nie jest jakiś giga mocny efekt, ani nic, ale kurna mać, patrzcie na to. <laughs> Ej, ziomy nie wiedzą, co się dzieje. <laughs> Ej, byku. Dobra, kobłębujemy się. A, no i dupa. No i koniec skakania. No i koniec skakania. No dlaczego mi to robicie, no? No dlaczego? No i po jumbuście, a miało być tak pięknie. Dobra, pijemy stręże, masz przerąbane za to. Dobra, ja stąd jakoś wyjdę w ogóle. Ej, dobra, nie, nie mów, że będę miał kaplicę. Ja w ogóle w tym filmie zginąć nie mogę, no. Przecież jak ja zginę, to będzie taka lipa. Dobra, wypierdzielasz, rozumiesz? Elo? No i dobra, easy. Wiecie co, odbiorę sobie kity, dobra, mam jeden brązowy proszek, szesnaście czerwonego, okej, punkt umiejętności, dobra, odbiorę sobie jeszcze to. U kantorzysty zrobię sobie drugi brązowy i dobra, i kupię sobie na pewno stręże, nie, bo naprawdę lipa ze strężami. Dobra, mamy jednego stręża dwa, nice. O kurna, ja mam jeszcze piętnaście brązowego proszku w enderze i stak czerwonego, o kurna, jak jest, jak ja jestem bogaty. Dobra, czekajcie, kraftuję sobie kolejne stręże. Dawać mi kurna jeszcze tutaj dwie dwójki, dobra, resztę zostawię, żeby nie było, że wszystko przepierdzielę na jednym filmie. A może ja sobie opening zrobię w ogóle? osiem puszek Pandory mam, prawie trzy staki legę. Ej, w sumie, w sumie, kurde, kusi widzowie, nie no dobra, chyba otwieram. Odkładam sobie totemy i robimy opening tego. Wysrane, opening za dwieście złotych. Dobra, trzy, cztery, raz, umiejętności. Dobra, czekajcie, wezmę sobie od razu upgrade'uję. Dobra, biorę siłkę, let's go, mamy na ostatnim levelu. Dobra, kolejne. No w sensie to jest giga dobry drop, nie? Ale i tak najgorszy. Dobra, kolejna. Klata siedemnastka. No... Słabo, słabo. Pół staka brązowego proszku, fajnie. Miecz siedemnastka! Let's go!
Teraz jakby mi dropnął jeszcze żółty proszek, to ja normalnie osiemnastkę sobie robię. Dobra, kolejne. <gasps> Fuck! Co jest, kurna? Osiemnastka miecz! No to siedemnastkę mamy na giveawaya, dobra. Piszecie w tym momencie w komentarzu swój nick z bagmc i losuję wam normalnie miecz żołnierza z Marsa. Jak dobijecie trzysta łapek, to w komentarzu dam zwycięzcę, dobra. Jeszcze dwa zostały, ja pierdzielę, osiemnastka miecz. Ej, wyobraźcie sobie osiemnastka miecz i do tego by mi dropnął jeszcze stręcz dziewiątka. Dobra, trzy, cztery. Okej, brązowy proszek, fajnie. Dobra, i klata... A, kurde, szkoda, że nie jakieś spodnie, nie? Dobra, czekajcie, sobie zupgrade'uję secika za to, co dropnąłem. Dobra, spodnie, buty siedemnastki. No i co, jeszcze, jeszcze mamy klatę osiemnastkę. Nice! Kurna mać! Dobra, takiego secika to ja rozumiem, widzowie. No to kurna co, ja dobieram sobie totemiki. Opierdzielam koksa. I kurde, proszę jakiś stręcz, proszę dziewiątka. Trzy, cztery. O kurde. Dobra, ej, czemu ja się w ogóle tym jaram? Ja muszę wypierdzielać na bitkę, dobra. Dawać mi tego chłopa. O kurna, patrzcie na jego serce, co się z tym dzieje. Ej, dobra, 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 tylko żeby nie padł, tylko żeby nie padł. Ale, on, ale oni mi teraz mało zadają, jak mam tą, osie-, tą osiemnastkę. Dobra, co jest? Plus dziewięćdziesiąt trzy. Ej, dobra, <laughs> nie no, jeszcze jakiś free kill wypierdzielił. Dobra, tylko zaraz, kurde, mam... No nie, no i... Boże, jestem takim debilem. Zabiłem jednego typa i od razu uciekłem. Ja pierdzielę, dobra, wypierdzielaj D J Lamar. To przez ciebie wszystko. Dobra, idziemy stąd. Dobra, dajemy widzowi backupa. Kurde, on miał osiemnastka bania, piętnastka reszta, siedemnastka miecz. Kurna, mocne, dobra, trzymaj mordo ekwipunek i lecimy dalej. No dobra, no to lecimy z kolejnym efektem. Trzy, cztery. <gasps> O kurde, dobra! Do... Ej, dobra, no nie wiem jaki to jest case, co to jest? sześćdziesiąt jeden? Ej, ja to do... O fuck, ja nie mam tych! Ja pierdzielę, nie! Ja, kurde, nie to, że nie miałem nożyczek, to jeszcze mnie, kurde, tutaj dojechały typy, ja pierdzielę, ale dupa. O, dobra, tutaj, tutaj jest jakaś bitka. Ja pierdzielę, ej, dobra, jak mnie to już irytuje, nie? Dobra, odpalam to, proszę coś dobrego. Let's go! Co jest? Co to? <laughs> Co to jest za regenka w ogóle? Co to jest za regenka? Ej, zmniejszyło mi się nagle na dziesiątkę, co jest? Ej, co się dzieje? Patrzcie na to! Czekajcie, piję stręża. czterdzieści sekund, kurna, regenki dziesiątki mamy jeszcze. Dobra, walę go na dziurę. Kurna, zdychasz w tym momencie. Kolejny. Do widzenia. Ej, kurna, bo mi buty zapadają. Ej, ale nie, no regenka dziesiątka, widzowie. Ej, dobra, nie, ja muszę uciekać chyba. Ej, fuck, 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 fuck. Dobra, wiecie co? Zopenowałbym sobie jeszcze trochę kluczy. Zopenuję sobie jeszcze kluczy trochę, bo więcej tych stręży dwójek by się przydało. Bez tego to... Czekajcie, wezmę sobie to, zamienię wszystko na stręża dwa. Dobra. Odłożę to sobie do Ender Chesta. Dobra, i robimy opening. Co dropnie ze staka legę kluczy? Trzy, cztery. Dobra, openujemy. Pierwsza fala. Druga fala, okej. Czwórki. Te sety ogólnie będę wywalał, nie? W sensie wiecie, mie miecze zostawię sobie, ale, ale te, te sety raczej nie. Okej, dwa razy brązowy proszek. O, gówno.
Ej, nie no, ewidentnie wam powiem, że bardziej się opłaca otwierać Pandorki. Zdecydowanie bardziej się Pandorki opłaca otwierać. Dobra, kolejne brązowe proszki, czerwone. Nie, chociaż w sumie... Kurde, nie, dobra, nie. Porównywalnie jest w sumie teraz jak patrzę. Bo dwie, bo dwie Pandorki to jest plus minus podobna cena do, do staka Lege kluczy. I tu jeszcze macie szansę jakieś fajne mieczyki podrobić. Nie no, tak szczerze? Nie, porównywalnie, porównywalnie. Ale w sumie ciekawe, czy ktoś w tym dole jest kwarcowny. Nikogo tutaj nie ma. O dobra, wleciał jakiś ziomek. Czekajcie, jem koksa? No nie, nawet dwóch ziomków w sumie, dobra. Piję stręcza, albo nie? Nie będę pił jeszcze, bo możliwe, że dropi coś. Dobra, i używamy. Trzy, cztery. O kurna, czemu mnie akurat biją, jak chcę tego użyć? Nie no, serio, kurna, Poison pięćdziesiąt jeden? A nie, dobra, znowu mi się do dziesiątki zmniejszyło, nie wiem. Giga dziwny jest ten item. Ale kurna ma czemu po... Ej, dobra, jak, ej, jak to mnie bije? Dobra, ale padł mi totem. Jak coś niespecjalnie, niespecjalnie. Obiecałem, że nie będę specjalnie sobie psuł tych efektów, ale kurde, tutaj mnie tak dojeżdżają, że kurna się nie dało po prostu wyrobić. Dobra, piję strężyka. Dobra, i walimy typa na dziurę. Dobra, chodź tu, chłopczyku. Trochę dziwnie to <laughs> zabrzmiało w sumie. Dobra, jak ja dojazd dostaję. Fuck! Ej, dobra, tak szczerze wam powiem, kurna mać, nie udało mi się w tym odcinku dziewiątki Strange'a zdobyć. Tam chyba maksymalnie była siódemka, tak? Siódemka, która była przemocna i zabiła w ogóle ziomka, plus dziewięćdziesiąt dostałem za niego. Ale, ale ja już chyba ten odcinek będę kończył, bo naprawdę było tym razem bardzo blisko do tego, żeby się po prostu wyrąbał, a to by było potem ciężkie do, do odzyskania, także ja kończę odcinek, dzięki wielkie, że oglądaliście, do zobaczenia w kolejnym, siema!